Cześć, witajcie na kanale CodeTheMath. W tym krótkim filmie pokażę Wam, w jaki sposób numerycznie wyznacza się miejsce zerowe funkcji. Można to robić wieloma metodami. My omówimy sobie tutaj metodę Newtona. Jest ona często stosowana, ponieważ jest metodą o najszybszej zbieżności z wszystkich metod tak zwanej iteracji prostej. Ja nie będę wchodził w szczegóły matematyczne. W tym krótkim filmie przedstawię Wam tylko, jak to działa oraz e, przedstawię to w taki sposób, że sami odkryjemy regułę iteracji tej metody na podstawie rozumienia najprostszego pojęcia e, z analizy matematycznej, czyli tego, czym jest pochodna. Dobra, e, przedstawię krótko e, tą teorię, a potem e, szybko pokażę Wam również, jak zaimplementować to w środowisku Matlab. Jest to bardzo proste, wymaga dosłownie kilku linii kodu. Dobrze, no więc mamy e, funkcję nieliniową, ją tutaj widać. No i zadaniem jest znalezienie e, takiej wartości argumentu x, dla której ta funkcja przyjmuje wartość zero lub też bardzo bliską zero, bo zawsze przy numerycznych przybliżeniach przyjmujemy jakąś wartość tolerancji. Taką w tym przypadku wartość możemy oznaczyć przez epsilon i na przykład jeżeli nasza znaleziona wartość funkcji, konkretnie moduł z niej będzie mniejszy niż powiedzmy jeden razy dziesięć do minus szóstej, czyli jedna milionowa, to możemy przyjąć, że jest to wartość, która nas satysfakcjonuje, uznać ją jako zero. No dobrze, ale o tym zaraz. E, najważniejsze w tym wszystkim jest to, w jaki sposób my z jakiegoś dowolnego punktu wybranego losowo, na przykład tego x k, mamy przechodzić e, tak, byśmy jak najszybciej dotarli tutaj, czyli do e, wartości zerowej tej naszej funkcji. I ten sposób przechodzenia, e, który, który będziemy wykonywać, aby przejść z tego punktu do kolejnego, bliższego zeru, to znaczy takiego, dla którego wartość tej, szukan- tej funkcji e, po prostu jest bliższa zeru, nazywamy regułą iteracji. Iteracja to jest ten krok, który mamy zrobić, natomiast to, w jaki sposób e, znajdujemy ten kolejny punkt, to właśnie reguła iteracji metody. No i właśnie tą regułę Państwu pokażę. Jest ona banalnie prosta, ale chodzi mi o to, abyście ją zrozumieli. Dlatego też mm, zastanowimy się nad e, pojęciem pochodnej. Proszę zobaczyć, ja tutaj narysowałem e, prostą styczną w tym punkcie do krzywej, prawda? Ta krzywa przedstawia moją e, funkcję. E, Tutaj mamy punkt. W tym punkcie policzyliśmy pochodną. No i wiemy o następujących rzeczach. Wiemy, że geometryczna interpretacja pochodnej to jest właśnie styczna do wykresu funkcji w danym punkcie. No dobrze, ale jeżeli policzyłem sobie pochodną i ona wynosi, jest pochodna w punkcie x k, prawda, i ona wynosi no na przykład dwa, to jak ja mam interpretować tą liczbę? Proszę Państwa, to jest po prostu nachylenie tej stycznej do osi x. Znaczy ta liczba to wartość nachylenia do osi x. Jeżeli ona wynosi dwa, to znaczy tyle, że pokonując połowę jednostki na kierunku osi x, pokonuję dwie jednostki na kierunku osi y. No, gdyby wynosiło na przykład jedna druga, to musiałbym pokonać dwie jednostki w kierunku wzrostu osi na osi x, ażeby pokonać jedną jednostkę w kierunku wzrostu na osi y. I to jest właśnie współczynnik nachylenia tej prostej, a w tym wypadku dodatni, bo funkcja nam rośnie w kierunku wzrostu dziedziny. To tak naprawdę jest niemal wszystko, co potrzebujecie wiedzieć o interpretacji pochodnej, żeby zrozumieć, e, dlaczego e, reguła iteracji dla metody Newtona jest właśnie taka, a nie inna. No i zaraz to e, zrobimy tak, żeby sobie samemu, można powiedzieć, odkryć metodę Newtona. Proszę zobaczyć. E, tutaj e, przedstawiam rzut na oś, e, prawda, wartości naszej funkcji. Tego, czyli wartość funkcji w tym punkcie możemy interpretować jako wysokość. O, proszę zobaczyć, stąd dotąd. Dlaczego ja to tak e, tłumaczę w taki obrazowy sposób? Bo w ten, w ten sposób zobaczycie po prostu e, sens, sens tej reguły. Mamy więc wysokość nad osią x. Dobrze. E, teraz, jeżeli wiemy, że e, wartość pochodnej w tym punkcie to nachylenie tej stycznej, to proszę zobaczyć, co możemy policzyć, mając dwie informacje o wartości funkcji w danym punkcie, która jest tutaj, f od xk, to rozumiemy jako tą wysokość, a także mamy informację f' od xk, czyli wartość numeryczną pochodnej w, tym, w tej funkcji, w tym punkcie, która mówi nam o nachyleniu. No i każdy, kto chodził po górach, to wie, że jeżeli mamy informację o nachyleniu, średnie nachylenie naszej trasy oraz różnicę wysokości, jaką mamy pokonać, to możemy sobie obliczyć średnią odległość między, w kierun- na kierunku poziomym między miejscem, gdzie się znajdujemy, a szczytem tej góry. Tak można o tym myśleć. No i to dokładnie jest właśnie ta odległość, ta tutaj. Dobrze. No, mając te informacje, yy, ułóżmy regułę iteracji. Proszę zobaczyć. Xk plus pierwszy, czyli punkt kolejny na osi x, do którego mam przejść, chcąc się przybliżyć do zera, powinien być wyznaczony w jaki sposób? No proszę zobaczyć, potrzebuję tego, tej odległości, tej odległości. No więc wartość funkcji w punkcie x, xk oczywiście, czyli po prostu w tym punkcie, tą wysokość, E, podzielę przez f' od xk, czyli wartość pierwszej pochodnej tej funkcji w tym punkcie, którą rozumiem jako nachylenie tej prostej stycznej w tym punkcie. Dobra. No i co muszę zrobić? Proszę zobaczyć, w tym przypadku moja reguła iteracji, ona mówi, tak jak Państwu powiedziałem z, z definicji, jak każda reguła iteracji, mówi o tym, jak przejść z punktu, w którym jestem obecnie, do kolejnego. No więc punkt, w którym jestem obecnie, to xk. Pozostaje tylko jeszcze jedna sprawa. Jaki tutaj powinien być znak? No proszę zobaczyć, to również jest dosyć proste. No bo w tej sytuacji, przyjrzymy się obrazkowi, mamy tak. Jesteśmy nad osią x, a to oznacza, że wartość funkcji w punkcie xk jest dodatnia. Dodatkowo co jeszcze wiemy? No w tym punkcie nachylenie tej prostej stycznej również jest dodatnie. To znaczy, że w kierunku wzrostu dziedziny nasza funkcja rośnie. W związku z tym, chcąc iść do zera, powinniśmy odjąć ten dystans. W ten sposób przejdziemy tu. No i zastanówmy się teraz, co będzie, gdy będziemy tutaj, jak ta reguła zadziała. No w tej sytuacji dla tego punktu e, wartość funkcji w punkcie no tym tutaj, czyli naszym kolejnym, którym będzie xk plus pierwszy, prawda, w następnej iteracji, e, będzie ujemna. Natomiast nachylenie będzie dodatnie, czyli wartość tego wyrażenia jest ujemna. Zatem gdy ja odejmę to ujemne wyrażenie, no to będzie łącznie plus, prawda? Więc wykonam krok w tą stronę. I proszę zobaczyć, jak to będzie wyglądało na obrazku. No w takiej sytuacji ponownie tutaj określam tą wartość pochodnej, czyli to nachylenie. Ok, może zmienię. I ląduję tutaj. I w tym momencie przechodzę tutaj i kolejna iteracja tak, tak i zbiega się to do zera. Dobrze. No więc widzimy, że tutaj ma to możliwość bardzo szybko się zbiegać, ale ta metoda ma też pewną wadę. Ciekawe, czy ją widzicie Państwo. No jest ona taka, że jeżeli byśmy ten punkt, który, od którego zaczęliśmy, mieli wylosowany bardzo blisko ekstremum tej funkcji, a pamiętacie, że ekstremum to jest taka, e, taki punkt na krzywej, gdzie wartość pierwszej pochodnej jest równa zero, tak? Czyli nasze nachylenie do osi x byłoby równe zero. No więc zobaczcie, gdyby to było bardzo bliskie ekstremum, to w tym momencie ten nasz dystans dzielony tutaj przez wartość bliską zeru e, byłby bardzo, bardzo wielki. I w takiej sytuacji nasza metoda mogłaby nie być zbieżna. Moglibyśmy nie znaleźć tego miejsca zerowego, bądź ewentualnie moglibyśmy znaleźć jakieś inne, bo przecież ta funkcja, jeżeli jest gdzieś tam dalej określona, może mieć też inne miejsce zerowe. I ja coś takiego postaram się Wam pokazać w symulacji w kodzie MATLABa. Tak więc wiemy o tej metodzie, że ma bardzo prostą regułę iteracji, bardzo zrozumiałą. Jest ona taka. OK.
Wiemy, że jest ona szybka. Tak dla ciekawości powiem Wam, że jest to najszybsza metoda iteracji prostej o zbieżności kwadratowej. No i intuicyjnie wiemy też, że ta zbieżność zależy od tego, czy po prostu mamy szczęście, że zaczniemy od dobrego punktu. Tak to można powiedzieć zupełnie nieformalnie, bo gdybyśmy zaczęli od punktu leżącego bardzo blisko ekstremum, nasza metoda nie byłaby stabilna, mogłaby nie zbiegać się do, do miejsca zerowego. Dobra, no to tyle na temat tej teorii, a teraz szybciutko pokażę Wam, jak to zaimplementować w MATLABie. Dosłownie kilka linii kodu, ale pozwalają one lepiej zrozumieć po prostu to, co robimy i całą tą regułę iteracji. Ok. Oczywiście, jeżeli doceniacie moją pracę, podobają się Wam takie materiały, to koniecznie zostawcie lajka, zostawcie suba. Bardzo bym chciał móc dalej rozwijać dla Was ten kanał. Ok. Tworzę więc nowy skrypt. No i lecimy. Clear. C L C. Ok. Dobrze, stworzę sobie funkcję, której miejsca zerowego będziemy szukać. Używam do tego takiej składni function handle, to już również znacie być może z moich filmów, więc nie będę tutaj dokładnie omawiał tej składni. Jeżeli coś byłoby niejasne, to mam w opisie link do filmu, gdzie omawiam właśnie składnię, sposób użytkowania MATLABa, więc zachęcam do obejrzenia. No dobrze. Ok, zdefiniowałem sobie funkcję. Zwróćcie proszę uwagę na to, jak ta funkcja wygląda. A więc tak, mam tutaj część sinusoidalnie zmienną, po to, żebym miał miejsca zerowe. Dodatkowo mam też człon wykładniczy z wykładnikiem ujemnym, co spowoduje mi tyle, że ta funkcja będzie powoli gasnąć, jej będzie miała taką gasnącą obwiednię, to zresztą zobaczymy na wykresie. Warto jest sobie czasem wyrobić, z czasem wyrobić takie właśnie patrzenie na to, że widzimy wzór funkcji i wiemy, jak ona będzie wyglądać mniej więcej. To jest po prostu użyteczne w pracy z matematyką. No dobrze, definiuję dziedzinę funkcji. Ok. Powiedzmy od minus trzy razy pi do trzy razy pi, tysiąc punktów. Znaczy z krok, przepraszam, z krokiem jedna tysięczna w tym przypadku. Ok. Zdefiniuję sobie wartość kroku h. Ten krok będzie mi służył do numerycznej aproksymacji wartości pochodnej za pomocą ilorazu centralnego. Jeżeli chcielibyście się więcej o tym dowiedzieć, to oczywiście też mam film, link zamieszczam w opisie. Ok. Dodatkowo zaalokuję jeszcze pamięć na iterację, po to, żeby móc wykreślić po prostu punkt, zaznaczyć na wykresie funkcji punkty, przez które przechodziła, przechodziły kolejne iteracje w poszukiwaniu miejsca zerowego, tak żebyśmy to zobaczyli. Alokuję niedużo miejsca, ponieważ ta metoda jest szybko zbieżna. Wykonanych zostanie raptem kilka iteracji. No, dobrze. Potrzebuję kryterium stopu, a więc tę wartość dla mojej funkcji, przy której uznam, że mogę zatrzymać już iterację, ponieważ jest to odpowiednio, odpowiednio mała wartość. No i powiedzmy jedna stutysięczna epsilon. Dobrze, jedna stutysięczna, ok. Na koniec potrzebuję jeszcze licznik pętli. No i oczywiście używam pętli while, ponieważ iteracje mają być wykonywane tak długo, dopóki nie znajdę odpowiednio małej wartości. While. OK. I teraz pamiętajmy, że pętla while wykonuje się do, do, do tak długo, jak warunek, który w niej podamy, jest prawdą. A więc dopóki wartość bezwzględna z funkcji... Aha, no właśnie. Musimy sobie jeszcze jakiś punkt początkowy wybrać, ten, od którego zaczynamy. Mógłbym go wylosować, a ja po prostu przyjmę jakąś wartość. A więc mój punkt początkowy jeden i sześć dziesiątych. A więc dopóki wartość w punkcie, w mojej funkcji, w punkcie x k jest większa niż epsilon, no to mam wykonywać iterację. Ok, być może te nawiasy tutaj dodatkowe nie są potrzebne. Dobrze. Ok. No i w tym momencie e, tak, żeby móc zapisać, żeby móc, przepraszam, wykreślić, e, e, żeby móc wykreślić te punkty, przez które przechodzi moja, e, e, moja metoda, wpisuję po prostu do zmiennej iter, iters, ok, tutaj to drobna literówka, wartość obecnego x k, ok. E, następnie muszę sobie policzyć pochodną, prawda, to więc zrobimy tutaj to, e, bezpośrednio implementuję mm, w tym momencie e, wzór na iloraz różnicowy centralny, a więc wartość funkcji w punkcie x plus h odjąć wartość funkcji w punkcie x minus h, ok.
podzielone, momencik, no żeby nie było wątpliwości, podzielone przez dwa razy h. Ok, to jest przybliżenie pierwszej pochodnej, jest to przybliżenie rzędu drugiego. Wartość kroku mam odpowiednio małą. Dobrze. No i teraz pozostaje mi zrealizować właśnie regułę iteracji, a więc do zmiennej xk przypisz to, co w tej zmiennej jest obecnie, no więc właśnie przejdę z obecnego położenia do kolejnego. Na podstawie to, co jest obecnie, minus, no i właśnie f od xk przez F P. Oczywiście F P jest policzone, przepraszam, tutaj musi być policzone w X K oczywiście. Zatem jest to odpowiednio teraz ta wartość, co trzeba. Dobrze. Dobra, no i ostatnie, co muszę zrobić, to podnieść licznik w pętli. Dobra. No i to właściwie wszystko. Mamy zaimplementowaną regułę iteracji. Tak naprawdę to jest ona tutaj, o, razem z policzeniem tej pochodnej. Sama iteracja oczywiście w tym miejscu. Do zmiennej X K przypisuję to, co w niej było, minus wartość tego wyrażenia. Jest to właśnie przejście o ten dystans wynikający, jak już wiecie, ze średniego nachylenia. Dobrze. A, no to jeszcze tylko kwestia rysunku. Tutaj e, po prostu, żeby rysunek był czytelny, obcinam z tej zmiennej iters to, co jest niepotrzebne, a więc pierwszy wiersz od jeden do i minus jeden. Minus jeden dlatego, że tu po wykonaniu ostatniej pętli znowu zostanie podniesiona wartość i. OK. No i plot. OK. Plot. Chcę więc wykreślić najpierw funkcję, podaję dziedzinę. Obliczam wartości tej funkcji w tej dziedzinie, a także wykreślę gwiazdkami punkty, przez które przeszła nam iteracja. Iters oraz wartości funkcji w tych punktach. OK. No i chcę zaznaczyć to powiedzmy gwiazdką. Dobra. Dodatkowo nakładam siatkę. No i to wszystko. O ile nie popełniłem gafy, powinniśmy uzyskać e, wynik. Aha, no gdzieś jednak popełniłem. Momencik. Tutaj powinienem chyba podać ilość punktów, jaką się w funkcji linspace, jaką chcę. E, Aha, przepraszam. Literówka linspace powinno być napisane. OK. A kolejna tutaj literówka abs oczywiście. Absolute value. OK. Oczywiście argumentem absolute value jest tylko to. Dobrze. No i mamy. Proszę zobaczyć. Zacząłem tutaj. Jest to te jeden i sześć dziesiątych. I proszę zobaczyć, styczna musiała poprowadzić mnie gdzieś tutaj aż, tak, prawda? I kolejne e, przejścia tej iteracji doprowadziły do znalezienia miejsca zerowego dopiero tu, w tym miejscu. Także widzicie Państwo, w tym momencie po wykonaniu trzech iteracji to miejsce zerowe znalazłem, e, natomiast nie znalazłem tego najbliższego i to jest jak najbardziej e, częsta sytuacja. Zobaczmy sobie, ile zostało wykonanych iteracji. Cztery, właściwie trzy, bo tutaj liczę od jeden. Ok. E, sprawdźmy wartość funkcji w punkcie x k. Ok, do minus ósmej, a więc zgadza się to, e, ponieważ jest mniejsze od epsilon, które jest do minus piątej. Dobra. E, zmieńmy teraz może punkt startowy po to, żeby zobaczyć, e, że dotrzemy po prostu do innego miejsca zerowego. Dobrze. Więc w tym wypadku nasze X K wynosiło dziewięć i cztery, prawda, było tam pod koniec. Teraz zmieniłem punkt startowy, wykonuję ponownie i proszę zobaczyć. Po wykonaniu ponownie akurat czterech iteracji metoda zbiega się, ale tym razem tutaj, czyli miejsce zerowe znajdujemy dla argumentu zero. Dlatego, że zaczęliśmy stąd, a nie stąd, gdzie pokierowało nas to tutaj. Dobrze, to tylko tak, to ma bardzo istotne implikacje, żeby, żebyście Państwo rozumieli, że równania nieliniowe mają wiele rozwiązań, a numeryczne szukanie rozwiązania taką prostą gradientową metodą jest możliwe, ale oczywiście musimy wiedzieć, że znajdujemy jedno z wielu rozwiązań, niekoniecznie wiemy po prostu, które. Ja wiem, że teraz dla niektórych może to być niejasne, ale ja będę robił filmy o optymalizacji numerycznej, o metodach gradientowych i tam pokażę Wam, w jaki sposób możemy metodami gradientowymi znajdować minima lokalne funkcji i tam będzie to dużo bardziej jasne oraz też dużo bardziej istotne, ponieważ będziemy, e, dotkniemy problemu tak zwanych właśnie utykania w minimach lokalnych oraz znajdowania minimum, co do którego nie wiemy e, właśnie, czy jest minimum lokalnym, czy globalnym, e, i właśnie to, jakie minimum znajdziemy, e, będzie zależało od tego, z jakiego punktu wystartujemy. Także jest to bardzo istotny temat w matematyce i w naukach, powiedzmy, inżynierskich, ale żeby po prostu z nim zacząć, warto rozumieć te takie, prawda, bardzo podstawowe tematy, które, które tutaj pokazałem. Dobra, mam nadzieję, że się Wam to do czegoś przyda. Jeżeli tak, to dajcie suba, dajcie łapkę w górę. No i dzięki serdeczne. Cześć.